20-lecie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Rybnie oraz zakończenie termomodernizacji budynku OSiRu obchodzono w niezwykły sposób. Rozegrano mecze piłki nożnej pomiędzy trzema drużynami: Finansową, czyli pracownikami Urzędu Marszałkowskiego w Olsztynie, Zamawiającą, czyli pracownikami Urzędu Gminy Rybno oraz Wykonawczą, czyli firmą KIM.
Jesteśmy w Ośrodku Sportu i Rekreacji w Rybnie. Otwieramy ten obiekt po termomodernizacji. W 85% sfinansowana inwestycja z funduszy unijnych, z Regionalnego Programu Operacyjnego, 15% funduszy gminy. Podziękowania dla pana marszałka Gustawa Marka Brzezina, bo to z nim podpisywałem umowę na te fundusze. Podziękowania dla firmy KIM, która sprawnie i bardzo dobrze wykonała tą termomodernizację. Wymieniliśmy stolarkę okienną, drzwiową, ociepliliśmy mury, wymieniliśmy piece, kaloryfery, oświetlenie już w tej chwili jest LEDowe, energooszczędne, jak również zamontowaliśmy na dachu fotowoltaikę o bardzo dużej mocy, jak również całość żeśmy dachu spieli i przejęliśmy deszczówkę do zbiornika i ta deszczówka będzie wykorzystywana do podlewania boiska, więc w pełni przyjazna inwestycja dla środowiska. Zrobiliśmy też turniej. Zaprosiliśmy przedstawicieli wykonawcy, czyli pracowników KIM-u, przedstawicieli Urzędu Marszałkowskiego, no i przedstawicieli Urzędu Gminy, radnych, pracowników, no i rozegraliśmy turniej, który w tej chwili trwa.
Miło jest odwiedzić po raz kolejny gminę Rybno, szczególnie w takich okolicznościach. Mamy dzisiaj dwudziestolecie funkcjonowania OSiR-u. No i oczywiście zakończenie inwestycji polegającej na kompleksowej termomodernizacji obiektu sportowego i szkoły. Jak widać, wszystko zostało bardzo energetycznie i ekologicznie zrealizowane. Wymiana stolarki okiennej, fotowoltaika, ocieplenie całego budynku, oświetlenie. To wszystko sprzyja nie tylko estetyce, ale co najważniejsze ekonomii. Dlatego chcę pogratulować panu wójtowi i samorządowi gminy Rybno, bo faktycznie dobrze wykorzystują możliwości wsparcia unijnego, piszą projekty i realizują z rozmachem, zabezpieczając funkcję społeczną, ale co ważne też i gospodarczą funkcjonowania takich obiektów oświatowo-publicznych. Przed nami nowa perspektywa. Życzę, aby gmina Rybno jak najwięcej skorzystała w przyszłości z pieniędzy unijnych. Ma doświadczenie, ma możliwości też dobrych konstrukcji budżetowych, więc z pewnością będziemy jeszcze nie raz przy takich okolicznościach gratulowali samorządowi.
Pozyskiwanie pieniędzy i robienie Tych przedsięwzięć, które są istotne dla danej społeczności, jest zawsze ważna. Jest, choćby to było najmniejsza jakakolwiek inwestycja, a ta inwestycja z kolei jest dużą inwestycją, należałoby powiedzieć. Także inwestowanie w sport, inwestowanie w młodzież, jeszcze w młodzież na wsi, w młodzież w małych miasteczkach, to nie ma niczego ważniejszego. W dobie teraz, kiedy zresztą to młodzież właśnie jak najwięcej pokazała nam, starszemu pokoleniu, jak ważna jest dbałość właśnie o środowisko. Także inwestycja ze wszech miar, tak jak mówię, przynosi oszczędności, tak jak zostało zauważone, ale również jest potrzebna ze względu na środowisko i młodzież, globalnie młodzież i nasze dzieci.
Ja akurat jestem osobą, która w samorządzie niemal połowę swojego życia zawodowego spędziłam w sporcie i kulturze. W związku z tym wiem, jak mogą odbierać to mieszkańcy i ci, którzy uczestniczyli w tworzeniu całego tego przedsięwzięcia. Dzisiaj w zasadzie mamy dwa powody do radości. Jeden to taki, że jest 20-lecie Ośrodka Sportu i Rekreacji i tutaj chciałam złożyć ogromne gratulacje całej kadrze pracującej w sporcie, która animuje mieszkańców, zachęca i jak widzę, obserwując wszystkie strony w mediach społecznościowych, bardzo umiejętnie to robi. I drugi powód to taki, że mamy oddanie po termomodernizacji budynku, kolejnego budynku w gminie Rybno, ale wiem, że to nie koniec, bo wjeżdżając tutaj do Rybna widziałam kolejne inwestycje w sport. Także jestem pod ogromnym wrażeniem. Serdecznie gratuluję panu wójtowi, Radzie Gminy mądrości w doborze umiejętnych inwestycji i w inwestowanie w człowieka.
To przystrojenie za mną, za moimi plecami świadczy o 20. jubileuszu Ośrodka Sportu i Rekreacji w Rybnie. Jest to impreza połączona z termomodernizacją, którą tutaj dokonaliśmy w tym roku i bardzo nas to cieszy, że nasz Ośrodek Sportu i Rekreacji tak prężnie rozwija się i pięknieje z każdym dniem. Z tego miejsca chciałabym już wszystkim serdecznie podziękować za liczny udział w tak pięknej imprezie, bo naprawdę jest mi bardzo, bardzo miło, że po prostu współpraca z wszystkimi osobami, z wieloma jednostkami i tak dalej, i tak dalej układa się doskonale. I dzięki tej współpracy sport kwitnie, bo wiadomo, sama nie poradziłabym sobie z niczym. Także wspólna praca łączy.
Tutaj nie możemy narzekać pod względem właśnie oprogramowania, zdobywania środków unijnych, mnogości projektów, ale co też jest istotne, realizujemy wiele wspólnych zadań w infrastrukturze drogowej. Gmina Rybno jest takim liderem współpracy z samorządem województwa, bo Te remonty, takie kapitalne usprawnienia związane z naprawą, remontami dróg wojewódzkich, to również udział procentowy samorządu gminy. Dlatego też myślę, że czasami niektóre samorządy patrzą z taką lekką zazdrością, dlaczego po raz kolejny inwestycje realizuje się na drodze wojewódzkiej w gminie Rybno, ale tutaj jest prosty rachunek. Jeżeli samorząd gminny partycypuje w kosztach, to wtedy my po prostu realizujemy inwestycje.
Co ja bym sobie życzyła? Dalszej takiej tej energii, którą mam w sobie, dalej poznawania nowych ludzi z nowymi doświadczeniami, poznawania nowych inspiracji, nowych pomysłów i po prostu dzielić się z innymi. To, co zdobędę od innych ludzi, to jeszcze bym chciała też przelać na tych, co jeszcze no nie mają takiego może doświadczenia, bo jednak doświadczenie też swoje robi. 30 lat pracy już, prawie 20 lat w szkole, ciągle człowiek związany jest ze sportem. Teraz już jest prawie 8. rok pracy w ośrodku sportu i też mam do czynienia ze sportem. Także to są ludzie tak naprawdę nakręceni pozytywnie, czuć od nich energię i naprawdę można dużo, dużo z nimi razem zdziałać.
Gospodarze nie okazali litości i zwyciężyli w turnieju. Urząd Marszałkowski zajął miejsce drugie, a firma KIM trzecie. Gratulujemy.